Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Ale to by było tyle. Koniec akcji. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Świetne podanie od Zé Roberto. Znalazł go tym podaniem niebezpiecznie. Gol! A to oznacza, że jesteśmy świadkami hat-tricka, szanowni państwo.
Kapitalna dyspozycja i skuteczność zawodnika, a przecież mecz jeszcze trwa.
Uwaga! Może strzelać! Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja! Piłka poza boiskiem. Out. Piłkę ma Zidane. Bez problemu tu się urywa. Sędzia nie ma wątpliwości. Nieczyste zagranie i rzut karny. Nic z tego, proszę państwa. Broni karnego. Głęboko w pole karne zagrywa. Po tej interwencji piłka nadal w grze. No jednak nic z tego nie będzie. Piłka przejęta. Riyad Mahrez dogrywa piłkę na bliższy słupek. Ale jak widzimy, bramkarz łapie piłkę. Prostopadłe podanie od Zidana. Doszedł do zagrania, jest niebezpiecznie. Strzelił raz i strzela teraz po raz drugi. Wcale nie wygląda, by miał dość. Wyraźnie trafił z formą na ten mecz. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję.
Zagranie w pole karne. Mogło być groźnie, ale nie będzie. I teraz wychodzą z kontrą. Będzie groźnie. Dobre teraz podanie. Zapowiada się groźna sytuacja. Ach, niewiele teraz zabrakło po tym strzale z woleja.
Wielka szkoda, naprawdę ładnie to uderzył, soczyście, kilka centymetrów i mielibyśmy tutaj piękną bramkę.
A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Nawet cud nie wydrze im już teraz zwycięstwa na własnym boisku. Koniec blisko.
Zrobiło się teraz groźnie.
Decyduje się na strzał. Aj, pięknie! Czas dokonać roszad w składzie. Zaraz dojdzie do zmiany. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Z ręką na sercu. Słabe było to wykonanie rożnego. Tu już się nic nie zmieni. Sędzia kończy spotkanie.
G A P, don't even talk to me. I keep on silent. More than two, four hours a week. 살아봐, 야구 이상을. 해를 대충 여전히 열리지 마시. A P, 밤낮 없이 headbanging. 너네 거 전부 버려. 우리 것 몰라 코코 버터. 다 풀어도 나오는 게 없어. 밤은 줬어. 계속해 오르는 size. More than X L, 봐봐 나 X L. City to city, 에너지 쉽게 큰일 나 one two. You're at that party. 섞이지 못한 내 태도는 언제나 너무나 dirty. Catch me flagrants, but these refs can't tell me nothing. 너는 뭘 원해서 그렇게 따라해. Sit your down. 격치도 You can hang with us, 넌 가서 너를 low-key. 얘네 아마 노는 법을 모를걸. Low-key 얘네 깨어있는 척만 하지 뭣도 모르고 low-key 얘네 듣는 척만 하는 마귀 getting cocky low-key 사진 찍으러 온 애들이지 내가 하는 건 쟤네들을 다 kick out break them like Kit Kat 저렇게 춤추는 애들 찐 억텐 눈치 보지 있어 시간 낭비 그만하길 get out 여기 호텔이면 early check out 우리 친구들은 너를 Take down 마지막 할 말에도 peace out.
Yeah, 여기 음악은 too vibrant, yeah. 여기 음악은 좀 구리. Guess it better be silent. 역시나 음악은 혼자서 듣는 게 낫지. 나 원래 춤 안 추니 아니 추긴 하지만 The beat is born. 까짓 거 맞춰서 손을 까딱거리다가 왜 tell I just wanna know who the D J is. 야 너무 lame, yeah. 여기 어디 김치 피자 탕수육. I know I can't tell, yeah. Where you wanna take us to? London, A Baltimore, yeah. We have landed nowhere. 나 모르겠어 어딘지. 지하, 지하 music, 지하 진, 지하 party, 지하 influence. 익숙해지지 않아 아직 더더 못해 심형 깊게 where I belong. You call it art, it's no key.